W Polsce występuje około 40 tysięcy bocianów. Ornitolodzy taką liczbę uzyskali, licząc je 10 lat temu, w 2004 roku. W tym roku ponownie będziemy liczyć gniazda bocianów w całej Polsce. I również tutaj na południu Polski, w województwie opolskim, dolnośląskim, śląskim, małopolskim, podkarpackim, gdzie tych bocianów jest mniej niż w głównym regionie występowania bocianów w Polsce, czyli w północno-wschodniej części naszego kraju. Bociany białe są ptakami, które spędzają u nas tylko część swojego życia. Przylatują pod koniec marca albo na początku kwietnia i pozostają u nas do połowy sierpnia, później odlatują. Także jedynie parę miesięcy spędzają w Polsce, natomiast większość czasu swojego spędzają na wędrówce i na zimowisku, czyli w Afryce Wschodniej i Południowej. Taka para bocianów, która przyleci do gniazda na początku kwietnia, zaraz przystępuje do niewielkich zmian w gnieździe, przynosi trochę dodatkowego materiału i po krótkich tokach samica składa kilka jaj. Dzień bociani w kwietniu, w maju wygląda bardzo podobnie. Para bocianów, która noc spędza z reguły razem w gnieździe, rano rozdziela się. Jeden ptak zostaje i wysiaduje jaja, drugi wylatuje na żerowisko, na pobliskie łąki, tereny podmokłe. Po paru godzinach zmieniają się, jeden ptak zostaje w gnieździe, a drugi wtedy wylatuje i żeruje, zdobywa pokarm dla siebie.
Powszechnie uważa się, że bociany żywią się żabami, co nie jest do końca prawdą, ponieważ głównym pokarmem bocianów białych są norniki, które łowi na polach, na łąkach, ale również dżdżownice, owady, które musi zdobyć na terenie otwartym. Łąka musi być koszona, żeby bocian mógł tam wypatrywać owadów, dżdżownic, norników. Taka łąka jak tutaj, która jest niekoszona, zarośnięta przez wyższą roślinność zielną, przez trzcinnik, nie jest odpowiednia dla bocianów. Bociany żyją nawet do 30 lat, przywiązane są bardzo do swoich gniazd. Z badań ornitologów wynika, że para bocianów często przylatuje przez wiele lat do tego samego gniazda.
Czy obserwuje pan tu życie bocianów na tym gnieździe?
No tak, obserwujemy tutaj nie tylko ja, ale tutaj inni sąsiedzi, bo cieszymy się, że takie piękne tutaj te bocianki u nas są.
I jak one tu żyją?
Teraz ostatnio troszeczkę my są niezadowoleni, bo trzeci rok nie mają młodych. A wcześniej oczywiście miały, raz nawet trzy. Wtedy jak były trzy te bocianki, jedno wzięło wcześniej i spadło. Po prostu wiatr był mocny i go z tego gniazda wzięło go i wydmuchło. I u braciszka tutaj po drugiej stronie, bo kuzyn go wziął, chwycił i braciszek go przez 2 dni dokarmiał, a później przyjechali i włożyli go z powrotem tą zwyżką, wsadzili go do gniazda.
I przeżył.
I przeżył oczywiście i odleciały wszystkie trzy.
Przylatują gdzieś około 8 lat. Przez 2 lata nie miały młodych, dlatego że jednego roku były ulewy, a tak przeważnie mają po 3 bocianki, no to wychowują. Bardzo fajnie, wesoło nam tu swoimi dzióbkami klekoczą <laughs> różnie i cieszymy się z tego bardzo.
Kilkadziesiąt lat temu bociany gniazdowały przede wszystkim na drzewach, na dachach domów, na kominach. Natomiast w ostatnich dziesięcioleciach bociany przemieściły się z tych miejsc, gdzie wcześniej zakładały gniazda, na słupy energetyczne. Słupy energetyczne są lepszym miejscem, bezpieczniejszym dla bocianów ze względu na to, że nie ma takiej presji drapieżników. Przede wszystkim kun, które wchodzą do gniazd i rabują jaja czy pisklęta. Ale pojawiają się inne niebezpieczeństwa. Same przewody energetyczne są niebezpieczne dla wylatujących piskląt z gniazda, zahaczają młode ptaki o przewody energetyczne, bywają porażone prądem albo łamią skrzydła czy nogi.
Już od wielu lat zakładane są platformy pod gniazda, które powodują to, że gniazdo jest wyniesione ponad przewody energetyczne, co zabezpiecza ptaki tam przebywające przed zwarciami, przed porażeniem prądem i również jest bezpieczniejsze dla młodych ptaków, które wylatują z gniazda. Grupa TAURON stara się, aby przewody były izolowane, skręcone. Wtedy jest tylko jeden przewód dochodzący do gniazda i zagrożenie dla młodych bocianów jest dużo mniejsze. Jesteśmy przy bocianim gnieździe, właściwie przy wzorcowym bocianim gnieździe, które znajduje się na nowym słupie. Jest tutaj zamontowana nowa platforma oraz przewody są izolowane i skręcone. To gniazdo jest bardzo bezpieczne dla bocianów. Platforma stabilizuje to gniazdo na słupie, a przewody są tak skonstruowane, tak zamocowane, że nie stanowią zagrożenia dla młodych bocianów.
One są tu od wielu lat i gdyby ich nie było, to byłoby nam bardzo smutno.
Dzieci kiedyś przyniosły?
Oj, wnuków mam trzech, także jest dobrze. No są bardzo oczekiwane. Po prostu są kochane przez nas. Bardzo na nie czekamy. Jak ich nie ma, to jest smutno, a jak tylko przylecą, to wszyscy się bardzo cieszą. Jednego roku było bardzo lato mokre. Cały czas był deszcz. I te bociany były przedtem na drzewie tam obok. I to gniazdo się zarwało, bo już było bardzo grube i ono się zarwało i te bocianki, mama i tata po prostu zostały zabite przez to gniazdo, a bocianek młody latał po drodze. I ten bocianek w tej chwili jest w Chorzowie. Nawet tam mamy jakiś numer nadany, sąsiadka wie, że można go odwiedzić.
Każdego roku przed momentem, kiedy bociany wracają do naszego kraju, prowadzimy działania, które mają na celu ochronę bociana białego. Każdego roku staramy się około 150-160 gniazd wynieść na specjalne platformy, tak żeby bocian był bezpieczny powyżej przewodów energetycznych, ale także po to, aby nasze linie energetyczne również mogły niezawodnie dostarczyć energię do naszych klientów. Oprócz tego każdego roku szkolimy naszych pracowników po to, aby wiedzieli dokładnie, w jaki sposób gniazda przygotowywać, w jaki sposób gniazda czyścić w tym okresie, kiedy bocianów jeszcze w naszym kraju nie ma.